Dziewczyny jesteśmy! Dziewczyny, gdzie wy wszystkie jesteście, no? Hej, jest już reszta? Nie. Ty miałaś wziąć nasze bagaże. Nie. Ech. Witajcie, moi kochani, ja już wróciłam. Po prostu, jak widzicie, byłam na odpoczynku. O, cześć. Hej. Hej! Musiałyśmy akurat na wieś przyjechać. Nie można było gdzie indziej. Tori, nie marudź. Hej, dziewczyny. Hej. Hej, hej, hej. Okej. A gdzie jest reszta? Powinny zaraz przyjść. Mayday, tracę kontrolę! Auć. Luna! Luna! Serka. Uwaga, idę. Mam... Czekajcie, zaraz przyniosę resztę. O. Kto z was zabrał tyle rzeczy? Jeszcze tylko to. A teraz odpoczynek. Czy któraś wie, gdzie jest Kati? Ja nie mam pojęcia. Ja też nie.
Już idę. Przepraszam za spóźnienie.
Spoko, nareszcie jesteś. Musimy gdzieś to rozpakować. Ktoś ma pomysł gdzie?
Już kiedyś byłam na wsi, ale nie wiem.
Okej, to idziemy do stodoły.
Do jakiej znowu stodoły? A, do tej stodoły.
Pogibało was, do stodoły chcecie spać? No tak, a masz lepszy pomysł? No nie. No właśnie. No trudno bywa, więc chodźmy. No już idziemy. No nie pchaj się, no sama się... Jezu, weź tę torbę, sama weź no. Ej! Ej, dziewczyny, weźcie się ogarnijcie. No,
No ja idę przecież.
No ale weź... Posuń się, dzieci, z tą walizką. Sama się posuń! Apple, weź tą nogę. Ja nie mam tej żadnej nogi, no. Ej,
Jak potem się łazi?
Nie wiem, jak potem się łazi. Nie marudź, tylko wchodź. Dziewczyny? Jezu, jestem cała w sianie. Chyba weszłyśmy do czyjegoś domu. Okej, dziewczyny, to trzeba rozłożyć rzeczy. Może tam w rogu rozłożymy? To chodźcie. Skaczemy! Auć. Ja to lepiej zrobię. Ale ja najlepiej!
Okej, jakoś tutaj chyba damy radę. Ja bym nie była taka pewna, że dam tutaj radę. Daj spokój, na pewno tutaj wytrzymasz. Jezu, nie kłóćcie się. Zaczekajcie, czy gdzieś przypadkiem nie zginęła nam Kati? Kati!
Już idę!
O!
Jestem.
To dobrze, nie wiedziałyśmy, gdzie jesteś. No właśnie, nie uciekaj tak. To może coś porobimy, zamiast siedzieć tu i się nudzić. Ktoś wie, co można robić na wsi, w sianie i w jakichś ziarnach.
Skoki na bombę.
Skoki?
No.
No dobra. No dobra, to na co czekamy? Lećmy. Ale jest taki problem. Niby jaki? Jak my stąd zejdziemy?
No mówiłam.
To która się na to pisze i skacze?
Ja.
Ja. Ja. No ja też mogę. A i my tutaj zostaniemy. Nie, ja też idę.
Dobra.
No skacz.
Hopsa!
Nie wiem, czy to mądre, ale skoczę. Aaa! Dziewczyny, robicie z tego taką panikę, że po prostu nie wiem. A ja tam po prostu zeskoczę. Wow! Ja ciągle się boję, ale skoro wyskoczyłyście... O, aby to na pewno bezpieczne? No dobra. Aaa! A niech jestem cała w słomie! Au, au, au! Jesteśmy, tutaj są ziarna. A tutaj jest drabina. No to wchodzimy. Dziewczyny, to jest szalone. Dziewczyny, to nie jest bezpieczne. Kati, ty pierwsza.
No dobra. Hopsa!
Jezu! Jak ty daleko skoczyłaś! Jezu, dziewczyny, ja nie skoczę. Ja po prostu nie skoczę. Ha! A! Miau. <laughs> Doralej, pożałujesz! Miau. Aha, akurat. Teraz ja! Woohoo! Uj, jestem kotem i zawsze spadam na cztery łapy. Au! Au, ale to bolało! To jest po prostu... To... Aaa, to straszne! Dobra, dziewczyny, ja stąd idę. A! A! O miau, jak ja wyglądam! Nie tym radziłabym ci się przejmować. Doralej! A! Zostaw mnie! A! Miau! Au! A! Ej, czemu sypiesz na mnie? Uj, sorry. Dziewczyny, uspokójcie się! Znowu nie ma Kati. Ach.
Miau. Miau! Odkopcie mnie i to natychmiast! Pomóc ci? Tak. Mam ich dość. Idę szukać Kati. No to ja pójdę z tobą. Kati, gdzie jesteś? Kati! To są włosy Kati? Chyba tak. Ach. Chodź, już odkopałyśmy Kati. A lawina małych ziarenek, ty nie żartowałaś! A! Dziewczyny, coś długo ich już nie ma. Całkowicie się z tobą zgadzam, chodźmy ich lepiej poszukać. A, nie chce mi się. Pewnie niedługo przyjdą. <laughs> A ty? Chociaż w praktyce Luna może mieć też trochę racji. A ja idę ich poszukać. Okej. Dziewczyny! Toralejs? Miau, pomóż! Miau. Gdzie jest cała reszta? Nie wiem, gdzieś tam. Nie widzę nigdzie. Tu. Co? O. Lepiej już chodźmy. Tak, na pewno. Ja pędzę! Miau, a ja?